Cześć, czy warto wystawiać rhipsalisy i tym podobne latem na zewnątrz? Według mnie tak. Są też jakieś wady tego, ale o tym trochę później. Po pierwsze, ja wystawiam już wiosną, kiedy ryzyko przymrozków jest bardzo małe, także w nocy jest co najmniej osiem stopni, jak nie więcej. A wstawiam z powrotem do domu, tak zazwyczaj zależy od pogody, połowa czy końcówka września. Zanim wystawię, to cieniuję je, o czym już wcześniej e, zrobiłam filmik, także zapraszam do obejrzenia. Więc można na balkon, na taras, na jakąś werandę. Najlepiej, żeby było jakieś takie nieco zadaszenie. E, no ja swoje wieszam w ogrodzie pod drzewem, jak widzieliście, bądź też na płocie. Nie mam e, niestety żadnego zadaszenia. I otrzymują poranne słońce, te na płocie, a po południu już są w cieniu, także nie praży je to mocne, intensywne popołudniowe słońce. I jakie są korzyści wystawiania roślin na zewnątrz? Po pierwsze, no jest większa wilgotność powietrza i zwłaszcza te cień o cienkich pędach rhipsalisy uwielbiają. Tu macie przed sobą Rhipsalisa clavate. Nie zrobiłam zdjęcia, jak wygląda zimą. No tak dosyć marnie, a tutaj wystawione na zewnątrz, rozbujała się roślina, pełno nowych przyrostów, więc jeżeli macie ograniczone miejsce, że możecie tylko kilka wystawić roślin, to na pewno Rhipsalis clavata odwdzięczy Wam się. Poza wilgotnością, no jest też deszcz, który nam podaje roślinki i deszczówka dobra jest, lepsza niż kranówka, nawet jak odstana ta woda jest. Z tym, że należy się upewnić, że podłoże, w którym trzymamy rośliny, jest dobrze przepuszczalne, dobrze zdrenowane. I e, oczywiście na zewnątrz, no to wiatr jest, także dobry, dobra cyrkulacja powietrza, dobry przepływ, co również wpływa na ogólne zdrowie roślin. Poza tym naturalne słońce dostarcza energii naszym roślinnym pociechom i również według mnie pomaga w kwitnieniu. Tu mamy przed sobą Pfeiffera asuntapatense, czy też Lepismium asuntapatense. Miałam dwa, więc jeden, którego trzymam na sprzedaż w domu, natomiast drugi mój to tutaj na zewnątrz. I ten na zewnątrz, zobaczcie, to jest wideo z poprzedniego miesiąca i pełno tam jest pąków, natomiast ten w domu nie chciał kwitnąć, także Uważam, to jest też taka korzyść. Tutaj to jest chyba Teres, rhipsalis teres, również pełno nowych przyrostów, także cieszy się <laughs> pobytem na zewnątrz. I na korzyść to ładnie przyrumienione pędy, co najbardziej widać oczywiście na Rhipsalisie elliptica, a także na Kinoci Red Coral, którą przed chwilą widzieliście. A jakie są niekorzyści? No to już widzicie tutaj e, ślimaki. One uwielbia, uwielbiają epifilum i tu niestety tak mi pogryzły. Inna sprawa to pajęczyny i pająki, jak ktoś nie lubi ich, chociaż warto pamiętać, że to są również naturalne drapieżniki, więc jeżeli na przykład macie jakieś szkodniki, to pająki mogą się nimi zająć. Tutaj z kolei widzicie ślady, jakaś larwa, gąsienica w sumie mi tam wygryzła. Natomiast tutaj to są poparzenia słoneczne. Tutaj zaś widzimy zmiany spowodowane również poparzeniem, czyli to nie tylko, że no nie było osłonięte i chronione, odcieniowane przed słońcem najpierw, ale po prostu dużo padało deszczu, krople osadzały się na pędach, a później słońce wyszło, no i taki rezultat, że była rana i wdała się również infekcja grzybowa. Z tym, że pamiętajmy, że również w naturalnym środowisku rośliny nigdy nie wyglądają perfekcyjnie. Przypalone przez słońce, pogryzione, czy jakieś szkodniki. W każdym razie ja uważam, że warto wystawiać rośliny latem na zewnątrz. A czekam na Wasze komentarze, czy również Wasze patyczaki i inne epifity wiszą sobie gdzieś na zewnątrz. Może jak będziecie mieli jakąś osłonkę, zadaszenie, to takich problemów, co ja tutaj y, przedstawiam, nie będziecie mieć. W każdym razie dziękuję za obejrzenie i do następnego razu. Pozdrawiam. Pa!